Stoisz w miejscu, nie rozwijasz się? Chcesz skasować wszystkie dotychczas zrobione swoje zdjęcia? Chcesz, by ktoś poprowadził cię za rękę i pomógł wznieść się na wyżyny? Jeśli nie, to wyłącz ten film. Jeśli natomiast chcesz się rozwijać, to posłuchaj dalej. Nie możesz skupić uwagi na przeważnie nudnych, darmowych filmach o fotografii? Nie masz czasu na przerzucanie ton śmieci w internecie w poszukiwaniu cennej informacji? Jeśli jeszcze mnie słuchasz, to znak, że ta propozycja rozwiązania Twoich problemów jest dla Ciebie. Jest to kurs fotografii online z cotygodniowym grupowym omówieniem zdjęć, pracami domowymi, testem wiedzy i dyplomem ukończenia kursu. Drogą mailową otrzymasz dynamiczne lekcje wideo, wykonujesz ćwiczenia i prace domowe zawarte w lekcjach. Następnie przesyłasz zdjęcia do anonimowej oceny. Co tydzień spotykamy się online w internecie, a ja omawiam Twoje zdjęcia. Jeśli nie możesz być w tym czasie, otrzymasz materiał wideo ze spotkania. Nigdy nie zapomnisz o odrobieniu pracy domowej, ponieważ nękać Cię będą motywatory, fiszki do przyklejenia w widocznym miejscu. Najważniejsze cechy kursu to brak dojazdów, straty czasu, jak to jest w przypadku kursów stacjonarnych. Uczysz się w dowolnym miejscu na świecie. Nauka jest rozciągnięta w czasie, więc wiedza rośnie stopniowo. Możesz się jednak uczyć we własnym tempie. Wsparcie na cotygodniowych spotkaniach. Nie zostaniesz sam ze swoimi zdjęciami. Po zdaniu testu wiedzy otrzymasz dyplom ukończenia kursu, zgodny z wymogami ministerialnymi. Dokument ten może być przepustką do różnego rodzaju dofinansowań. Jeśli jeszcze mnie słuchasz, to chyba znak, aby podjąć wyzwanie i zacząć swoje fotograficzne życie od nowa. Pisz swoje dane pod spodem i widzimy się po tamtej stronie. Zainwestuj w siebie i w swoje umiejętności. Na całe życie. Zapraszam, Szymon Zduńczyk.